Poszedł więc kapłan Sadok i prorok Natan oraz Benajasz, syn Jojady, i wsadzili Salomona na mulicę króla Dawida. Kapłan Sadok wziął róg oliwy z namiotu i namaścił Salomona. Wtedy zagrano na rogu, a cały lud zawołał: niech żyje król Salomon! Potem cały lud wszedł za nim na górę przy dźwięku fletów, okazywał radość tak wielką, że aż ziemia drżała od ich okrzyków. Dawid spoczął ze swymi przodkami i został pochowany w mieście Dawidowym. A czas panowania Dawida nad Izraelem wynosił 40 lat. Zasiadł więc Salomon na tronie Dawida swego ojca, a jego władza królewska została utwierdzona. W Gibeonie Pan ukazał się Salomonowi w nocy we śnie i rzekł: proś o to, co mam ci dać. A Salomon odrzekł: Tyś okazywał twemu słudze Dawidowi, memu ojcu, wielką łaskę, bo postępował wobec ciebie szczerze, sprawiedliwie i w prostocie serca. Ponadto zachowałeś dla niego tę wielką łaskę, że dałeś mu syna, zasiadającego na jego tronie po dziś dzień. Teraz więc, o Panie Boże mój, Tyś ustanowił królem Twego sługę w miejsce Dawida, mego ojca, a ja jestem bardzo młody.
Brak mi doświadczenia. Ponadto twój sługa jest pośród twego ludu, któryś wybrał, ludu mnogiego, którego nie da się zliczyć ani też spisać z powodu jego mnóstwa. Racz więc dać twemu słudze serce pełne rozsądku do sądzenia twego ludu i rozróżniania dobra od zła. Bo któż zdoła sądzić ten lud twój tak liczny? Spodobało się Panu, że właśnie o to Salomon poprosił. Bóg więc mu powiedział: ponieważ poprosiłeś o to, a nie poprosiłeś dla siebie o długie życie, ani też o bogactwa, i nie poprosiłeś o zgubę twoich nieprzyjaciół, ale poprosiłeś dla siebie o umiejętność rozstrzygania spraw sądowych, więc spełniam twoje pragnienie. Sanktuarium urządził wewnątrz, w środku budowli, by tam umieścić Arkę Przymierza Pańskiego. Tak więc wyłożył złotem zupełnie całą świątynię i również pokrył złotem cały ołtarz, który był przed sanktuarium. W roku zaś 11 ukończył świątynię we wszystkich szczegółach i z całym jej urządzeniem. A więc budował ją 7 lat. Tak ukończono całą robotę, której król Salomon dokonał w świątyni Pana. Salomon wniósł i umieścił w skarbcu świątyni pańskiej święte dary ofiarowane przez swego ojca, Dawida, srebro, złoto i sprzęty.
Salomon zwołał starszyznę Izraela, wszystkich naczelników pokoleń, przywódców rodów Izraelitów, aby zgromadzili się w Jerozolimie na przeniesienie Arki Przymierza Pańskiego z Syjonu. Kiedy przyszła cała starszyzna Izraela, kapłani przenieśli Arkę Pańską, namiot spotkania i wszystkie święte sprzęty, jakie były w namiocie. Następnie kapłani wprowadzili Arkę Przymierza Pańskiego na jej miejsce do sanktuarium świątyni, do miejsca najświętszego pod skrzydła cherubów. W arce nie było nic oprócz dwóch kamiennych tablic przymierza, które Mojżesz tam złożył pod Horebem, gdy Pan zawarł przymierze z Izraelitami w czasie ich wyjścia z ziemi egipskiej. A kiedy kapłani wyszli z miejsca świętego, obłok wypełnił dom pański. Następnie Salomon stanął przed ołtarzem pańskim wobec całego zgromadzenia izraelskiego i wyciągnąwszy ręce do nieba rzekł: O Panie Boże Izraela, nie ma takiego Boga jak Ty, ani w górze na niebie, ani w dole na ziemi, tak zachowującego przymierze i łaskę względem Twoich sług, którzy czczą Cię z całego serca swego. Bo dotrzymałeś słowa Twemu słudze Dawidowi, memu ojcu. Pan tak przemówił do niego: Wysłuchałem Twoją modlitwę i Twoje błaganie, które zanosiłeś przede mną. Uświęciłem tę świątynię, którą zbudowałeś, dla umieszczenia w niej na wieki mego imienia.
Po wszystkie dni będą na nią skierowane moje oczy i moje serce. Ty zaś, jeżeli będziesz postępował wobec mnie, jak postępował twój ojciec Dawid, w szczerości serca i uczciwości wypełniając wszystko, do czego cię zobowiązałem, jeżeli będziesz strzegł moich praw i nakazów, to na wieki utrwalę tron twego królowania nad Izraelem. Jak przyrzekłem niegdyś twemu ojcu Dawidowi, mówiąc: nie będzie ci odjęty potomek na tronie Izraela. Ale jeżeli zupełnie odwrócisz się ode mnie, wy i wasi synowie, i nie będziecie przestrzegali moich poleceń i praw, które wam dałem, oraz zechcecie pójść i służyć obcym bogom i będziecie im oddawać pokłon, to wytępię Izraela z powierzchni ziemi, którą im dałem. A świątynię, którą poświęciłem memu imieniu, odtrącę od mego oblicza. Izrael zaś będzie przedmiotem przypowieści i pośmiewiska u waszych wrogów, a świątynia ta będzie zrujnowana. Każdy przechodzący koło niej będzie zgrozą przejęty i zagwiżdże szyderczo. Gdy będą pytać, dlaczego Pan tak uczynił temu krajowi i tej świątyni, odpowiedzą: dlatego, że opuścili Jahwe, Boga swego, który wyprowadził ich przodków z ziemi egipskiej, a upodobali sobie innych bogów oraz im oddawali pokłon i służyli. Dlatego Pan sprowadził na nich całe to nieszczęście.